Co za wielka sakiewka w murku? Sprawdzę jej zawartość. No sprawdźmy. 100 sztuk złota, eliksir życia, o. Musimy mnie do opuszczenia miejsca naszego spotkania. Wiem, że jesteś człowiekiem, który wykonuje pan. W ramach przeprosin za niestawienie się osobiście przyjmij proszę ten eliksir życia, pochodzi on z nowych. O, fajnie.
Tak, to bardzo typowe.
Co za śmieć! Co? What? No nie! <laughs> Nie wierzę w to! Chłop chciał mnie otruć, no co za śmieć! Znaczy już mnie otruł.